Czerwony Sztorm to przystań dla miłośników Sea of Thieves. Jeśli szukasz niesamowitej przygody, to właśnie tutaj ją znajdziesz. Nasza społeczność czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę z grą, czy jesteś doświadczonym wilkiem morskim, a tutaj odnajdziesz się bez problemu. O co otrzymujesz po dołączeniu na serwer? Niesamowite przygody. Każdy dzień to nowa okazja do przeżycia niezapomnianych chwil. Informacje z głównego serwera Discord Sea of Thieves, bądź na bieżąco z nowościami. Mamy informacjami o przerwach technicznych, na zbliżających się sezonach i aktualnych eventach. Dlaczego warto do nas dołączyć? A indywidualne podejście. Nie jesteś kolejnym numerkiem w statystykach serwera. Twoja obecność jest dla nas naprawdę ważna. Przyjazna administracja. U nas nie znajdziesz zakompleksionej administracji. Możesz grać tak, jak chcesz. Bez obaw o niesprawiedliwe bany za błędy gry czy inne drobnostki. Dołącz do nas i poczuj się sobą. Joan, na naszym serwerze możesz grać tak, jak ty chcesz. Tutaj nie dostaniesz bana za błędy gry lub przysłowiowy celownik. Zapraszamy do Czerwonego Sztormu, miejsca, gdzie każda przygoda jest wyjątkowa, a każdy pirat jest mile widziany. Zaprasza Edzio i zespół administratorów serwera Czerwony Sztorm oraz cała społeczność. Zostaw obserwację, żeby być na bieżąco z nowinkami, aktualnościami. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzach i dołącz na serwer, link do serwera w komentarzach lub w bio.